Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przejść do trybu Fastboot na telefonie VIVO X trzysta. Aby przejść do trybu Fastboot, na początku musimy wyłączyć nasz telefon. Naciskamy sobie przycisk zasilania i podgłaśniania telefonu w tym samym momencie. I teraz przeciągamy sobie przycisk zasilania w prawo, tak aby wyłączyć właśnie nasz telefon. Odczekujemy sobie chwilkę, tak żeby na pewno się wyłączył. I uruchamiamy go ponownie, przytrzymując przycisk zasilania i podgłaśniania telefonu. Gdy zacznie się on uruchamiać, puszczamy przycisk zasilania, trzymamy przycisk podgłaśniania telefonu. Jak możemy zobaczyć, telefon uruchomił się właśnie w trybie Fastboot. Możemy tutaj wybrać sobie tryb Recovery Mode i uruchomić go w trybie Recovery, lub możemy wybrać opcję Reboot, aby zrestartować telefon i uruchomić go ponownie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!